Więc jest niedziela, Dzień Pański, a my tu pracujemy, nie powinno się, ale jednak mówimy o poetach, o poezji i tak dalej. I zastanawiam się, dlaczego i po co nam poeci i poezja, po co nam konkursy poetyckie. Zastanawiałem się długo w tych miesiącach, kiedy myśmy wybrali tych poetów do konkursu Szymborskiej, bo mieliśmy ich dużo, bardzo dużo. Praca była trudna rzeczywiście, a myślę, że w przyszłości jeszcze trudniej będzie, bo będą może jeszcze więcej. To znaczy przede wszystkim jedno, że poezja polska jest żywa i w jakim sensie żywa, że walczy, że jest to poezja walcząca, ale walcząca o co? No, w dzisiejszym świecie poezja może walczyć tylko o jedno, by istnieć i żeby te nasze życia były trochę lepsze. Nie mam innego sposobu czytania poezji, to znaczy czytam poezję tak emocjonalnie, nawet jeżeli jestem profesjonalnym czytelnikiem, jestem profesorem i tak dalej, ale w pewnym momencie trzeba zapomnieć o tym wszystkim i trzeba czytać te teksty, jakbyś był tym pierwszym czytelnikiem, tym naiwnym nawet czytelnikiem. I więc w tym wypadku co się stało? Stało się, że jednak wybraliśmy, że ta kapituła wybrała bardzo różniących się między sobą poetów i że emocje były bardzo, bardzo inne, bardzo różne między nami i w ogóle w czasie czytania tych książek i tak dalej. No, powiedziałbym nieprawdę, gdybym nie powiedział, że nie było trudne, ale jednak w tej trudności i w samej wieloznaczności tej poezji jest coś dobrego. To znaczy dzisiejszy świat jest taki, więc nie rozumiem, dlaczego poezja nie mogłaby być taka i więc nasza decyzja po prostu była przez dłuższy czas, może nawet inna na początku. Ja osobiście, a słyszałem, że koledzy też z kapituły, wracałem do innych tekstów, które na początku odrzuciłem i tak dalej, więc to polegało na tym, że poezja się nie czyta tak naprawdę znienacka i bezpośrednio. No, trzeba do tych tekstów wracać i wtedy odkrywa się nowe sensy, nowe, głębsze znaczenia i cele tych tekstów. I w tym wypadku mogę powiedzieć, że nawet jeśli ja na początku nie głosowałem za kogoś, to teraz jestem raczej przekonany, że nasza wspólna praca właśnie przy takiej różności tych naszych, tych jurorów i tych tekstów miała jakiś tam sens.